Nawet z domu, mając w ręce tylko różaniec, można być gigantem miłosierdzia i, i, i zasłużyć sobie na, na wiele łask i zrozumienia mojego sensu życia.
Różańczyk.
Słuchaj, też mi się udało.
No widzisz.
<laughs> Są ludzie, którzy są rozpoznawalni w świecie, którzy robią różne rzeczy fajne. To co daje ci wiara, po co Kościół, Eucharystia, wiesz. No takie pytania, co sobie człowiek stawia, ja zwłaszcza teraz, nie?
No, niby ludzie to wszystko słyszeli w kościele.
Tak?
Teraz mogę sprawdzić, czy się złapie. To dzisiaj gościmy w domu Wojtka Modesta Amaro.
Tak jest.
Krystian, ksiądz Krystian, no i ja tutaj ksiądz Tomasz, to jest parafianin mój, to mogę go przedstawić, dlatego tak mi jest łatwiej.
Szczęść Boże.
Chłodno się zrobiło, my to czujemy po czaszkach, ale to jest tak, że no właśnie ten czas Wielkiego Postu jest w tym roku no, niesamowity, znaczy niesamowity, bardzo trudny. To to jest tak kolosalnie trudny w takiej skali też powiedzmy nie tylko osobistej, ale całego świata. I jak właśnie odczytujesz ten Wielki Post tegoroczny u ciebie?
Właściwie należałoby zastanowić się nad tym, czy upatruj, patrzę na wszystko w moim życiu takimi wyrywkami, właściwie tylko z perspektywy człowieka, czy właściwie patrzę oczami wiary. Jeśli patrzę oczami wiary, to to wszystko, co się teraz dzieje, mimo że jest bardzo trudne, ma dla mnie zupełnie trochę inne znaczenie. W związku z tym trud i doświadczenie, które wszyscy przeżywamy, jakieś odosobnienia, no to gdyby z perspektywy czysto ludzkiej, no to za chwilę właśnie takiej drama, dramatu, dramatyczność tej sytuacji wszyscy rozumiemy. Natomiast czy jest coś więcej? No więc dla człowieka wiary będzie to oczywiste, że żeby się wczytać, żeby się przyjrzeć temu wszystkiemu, co się dzieje i próbować właśnie przyjąć to wszystko, co się dzieje akurat w tym okresie, bo oczywiście, że nie przypadkiem w okresie Wielkiego Postu ten taki ucisk, który jest, rodzaj pokuty, no bo w ogóle odnalezienie w tej sytuacji po ludzku jest pewnym, pewnym gigantycznym dyskomfortem. Można teraz tutaj, patrząc oczami wiary, właściwie coś na tym zbudować coś ofiarować, czemuś poświęcić ten czas, który też został wygenerowany, którego wiecznie nam było mało i brakowało, więc właściwie to jest główne zadanie. I tutaj Pan Jezus często powtarzał, że po tym, mnie, po tym poznacie, żeście moimi uczniami. No bo również po tym, że patrzymy na to wszystko oczami wiary. Także nie, nie, niespecjalnie musimy od razu panikować, niespecjalnie musimy, tak jak powiedziałem, zamykać się, izolować tylko w takiej przestrzeni, że, że no dobrze, teraz nadgonię i jak to widzimy wszędzie w, w, w social mediach, to teraz od, przeczytam wszystkie książki, które były zaległe tutaj z hantelkiem, jestem, tren, no w ogóle abstrakcja, więc dla człowieka wiary właściwie po co jest ten czas mi dany? No właśnie, żebym po pierwsze zastanowił się, żebym go spędził trochę inaczej, żebym rozszyfrował te wszystkie znaki. No, jest ich niemało, powiedziałbym, ja nie chcę tutaj katastroficznie podchodzić tylko do zagadnień, ale, ale mamy jakieś wielkie pożary i, i szarańcze, i teraz epidemie. Jakie, są jakieś następstwa, które dzieją się wokół nas. Pan Jezus dosyć prosto, otwarcie, swobodnie można powiedzieć, mówi, że uczcie się czytać, nastawiajcie tego ucha, rozeznawajcie to. To jest czas świetny na rozeznanie, na, na pochylenie się, ale teraz na, ale też na, na te wszystkie deficyty, które wynikają z tego, co przed chwilą robiliśmy, czyli pędziliśmy tylko w, wpuszczeni w kierat życia, robienia karier, pieniędzy, wszystkiego, na co zabrakło czasu, więc, więc idealny czas, żeby coś więcej bardzo dobrych rzeczy z tego wszystkiego wyciągnąć dla nas, dla naszych najbliższych, dla, dla kogoś, komu jesteśmy w stanie to ofiarować.
No, po ludzku to jesteś, powiedzmy, tak w gronie takich przegranych, bo tak, yy, atelier trzeba było zamknąć.
Tak jest.
Yy, ty jesteś może jednym z tych, którzy na dzień dobry nie powiedzieli do widzenia, idźcie sobie do domu, szukajcie pracy, tylko jeszcze tam jak jeszcze zatrudniasz tych swoich pracowników. Nie wiadomo, jak będzie w przyszłym miesiącu, bo to nikt nie wie, ale po ludzku, no powiedzmy, już nie prowadzisz tam w telewizji, w telewizji programów, czyli niejako finansowo, no to jest taka zapaść.
Tak jest. Nie.
Właśnie nie ma atelier, nie ma różnego rodzaju projektów, jesteś w domu, a jednak to, co słyszę od ciebie, to nie są słowa właśnie takiego, takiego człowieka, który nagle stracił wszystko i trzeba wyciągać za skórniaki, żeby wszystko jakoś ogarniać, tylko ty patrzysz na to też oczami wiary. Tak jak mówiłeś też w różnego rodzaju wywiadach, że twoje nawrócenie bardziej nie, nie nazywa się nawróceniem, tylko opamiętanie. To jest może właśnie też taki czas opamiętania, ten, który nam funduje Wirus, nie mówmy tam, że Pan Bóg nam tylko zaoferował, ale skutki wirusa są takie, że, że też jest możliwość opamiętania się, bo nagle osoby, które wszystko mają w kredytach, no tracą to, a do tej pory biegły za, za tym, żeby zaspokoić swoje jakieś pożądliwości, swoje marzenia, pragnienia, nie wiadomo co, i nagle może to być wszystko odebrane.
Tak jest.
Nie, nie wiem, czy dotarła informacja, bo dosłownie dzisiaj w nocy zmarł ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Dokładnie tak.
I, i, i no,
Zasmuciła mnie ta wiadomość. Właściwie zanim przyszliście, to modliłem się koronką do Bożego Miłosierdzia, bo jest to niedościgniony wzór, jeśli chodzi też o, o właśnie pokrzepianie, o naukę, o, o dzielenie się słowem, które ma wpadać na, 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 na nas, ma przemieniać nas, mamy rozumieć, wyciągać wnioski, plastyczność sformułowań, jasność przekazu, trafianie po prostu również poprzez przykłady prosto do, do serc. No, ogromna strata, a z drugiej strony, tak jak skoro już jesteśmy, patrzymy na to oczami wiary, no, niesamowita radość dla niego, zjednoczenia wreszcie z, z, z Bogiem.
o, przerwę ci, bo on zresztą mówił tak, takie jedno z jego słów właśnie w związku z, z umieraniem, że y, ci, którzy umierają, to tak naprawdę żyją, a ci, którzy żyją, to są w stanie umierania. I my właśnie, kiedy póki nie otrząśniemy się z tego, żeby zobaczyć, że tak naprawdę cały czas, wcześniej czy później, to nasze życie wiedzie do, do tego, żeby umrzeć, ale tak naprawdę, żeby żyć. I żeby żyć, to trzeba znowu dzisiaj tak naprawdę wewnętrznie umrzeć.
Tylko wróćmy po kolei, bo właściwie, właściwie tak, no, z, z tego, z tego spojrzenia to wyłania się, gdybym tak po ludzku, no to ja tutaj sobie zebrałem, zgromadziłem bogactwa, no i nagle przyszedł taki kataklizm tutaj i to wszystko teraz się sypie, ja muszę oczywiście zarządzać tym kryzysowo, tym wszystkim.
No.
Natomiast ja patrzę, że to wszystko dostałem od Pana Boga, znaczy Pan Bóg potrzebuje mnie, nie, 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 to się nie dzieje samo, Pan Bóg dał mi wolną wolę. Ja różne rzeczy musiałem wykonać, zmierzyć się z trudnościami i tak dalej. Natomiast jestem w pełni świadomy, że On jest Panem i Władcą całej tej przestrzeni i ten sukces i to wszystko, co, co mam, co ma moja rodzina, to również Jemu zawdzięczam. Przede wszystkim Jemu zawdzięczam. Więc dzisiaj staję przed, przed takim, w takim spokoju i zadumie, tak jak powiedziałeś, mam pracowników, zastanawiam się, muszę znaleźć rozwiązanie dla nich i już właściwie jedyna rzecz taka zawodowa, nad którą myślę, to jak poradzić sobie z nimi. To jest, to jest odpowiedzialność moja za całkiem spore grono ludzi, ich rodziny, dzieci i tak dalej. Więc tutaj szukam najbardziej sensownego rozwiązania. Ale tak jak powiedziałem, ponieważ jest to czas na takie zatrzymanie się i pomyślenie, co przez to Pan Bóg mnie osobiście chce powiedzieć, które deficyty, które ja teraz mogę wykorzystać.
Jeśli, jeśli post ma być taki, taką przestrzenią, takim czasem na, na właśnie na pokutę, na modlitwę, na jakąś jałmużnę, to trzeba by się zastanowić, no jak to spożytkować, bo właściwie nagle dostałem dwadzieścia cztery godziny na dobę w prezencie i, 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 i jak ro-, rozdzielić ten, ten dar, tak? Ale to, bo często jesteśmy przy, przy, przyzwyczajeni do... I świat dzisiaj też widzę pędzi w, w tak zwanych dobrych uczynkach, tylko że one jakby tak mają trochę zaspokajać, wypełniać. Właściwie należałoby się zastanowić właśnie przez pryzmat wiary, no jakie są te, jak te dobre uczynki są postrzegane, jeśli bez modlitwy, bez uczynków miłosierdzia, bo w zasadzie, bo w zasadzie możemy postawić znak równości pomiędzy jałmużną a miłosierdziem w pewnym, w pewnym względzie, że, że udzielenie czegoś.
Mhm.
Więc jeśli tylko te trzy elementy są spełnione, no to to przynosi jakiś wzrost, coś, ale on nie, mo-, nie musi być. Zresztą tutaj też Ewangelia bardzo szybko nas nakierunkowuje, że niech prawa ręka nie wie, co robi, niech lewa ręka nie wie, co robi prawa, więc możemy jakby nie przechwalać się, cóż my to nie zrobimy, ale tak generalizując, no to możemy zacząć od siebie. Mam deficyty również wo-, wobec siebie, mam deficyty wobec mojej rodziny, mogę to poświęcić.
Mhm.
Mam możliwość poświęcić więcej czasu również na modlitwę. Ja już właściwie te przerażające liczby, które słyszymy, no to też jest takie, taka troska o tych ludzi, którzy odeszli właśnie przez ten ciężki okres i właściwie Pan Bóg też mi pokazał, że jest takim aktem miłosierdzia, taką jałmużną może być modlitwa za te dusze czyśćcowe, które no, na pewno w ogromnym cierpieniu opuściły nas. I jakby człowiek, gdy sobie zda sprawę, że może wykorzystać ten czas na tylu różnych frontach i oczywiście ludzie to czynią i, i, i udzielają się tak fizycznie, że chcą komuś pomóc, drugiej osobie, to wszystko bardzo dobrze. Natomiast żebyśmy nie zatracili tego sensu takiego, który ma nas w tym wszystkim wzbogacić, ma nas oddzielić od filantropii, jakiejś tam pochwalenia się, co ja, co ja to dzisiaj nie zrobiłem właśnie. Tylko, tylko trochę tej głębi musimy się, musimy się cofnąć, bo to, bo to wspaniałe rekolekcje mogą wyjść z tego i dla wielu osób, to nie tylko mnie, bo przecież cały ten świat pędzi, spędzenie z najbliższymi e, takiego długiego dystansu czasu, no jest gigantyczną wyzwaniem,
Ale to jest wyzwanie.
Dla nas też.
ale oczywiście łaską, tak to
<laughs>
No, no.
trzeba nazwać, i możliwościami zrobienia wielu, wielu dobrych rzeczy.
Modest, ja mam takie pytanie, bo z tego, co mówisz i słyszę, to udało ci się poukładać tą hierarchię wartości. Czy też poznałeś no, na pewno mniej lub bardziej tego, który widzi w ukryciu i oddaje tobie?
Hmm.
I moje pytanie jest takie, jakbyś miał tak w takiej syntezie dać wskazania na to, jak przeżyć ten, połowa została na Wielkiego Postu.
Mhm.
Co zrobić, żeby ten czas wykorzystać właśnie w perspektywie ducha? Co zrobić? Takie najkrótsze wskazania.
Zminimalizować dostęp do, do mediów, które wprowadzają absolutny zamęt. To, że jest, to, że jest epidemia, że jeszcze nie ma na nią lekarstwa takiego, które jutro rano obudzimy się i będzie po wszystkim, nie mamy. To już wiemy. Natomiast, natomiast i wcale jej nie lekceważę, ale jakby słuchamy też tych wszystkich historycznych porównań do, do wielkich epidemii, które panowały, no to na, na razie, na razie, na razie nie ma tej skali na szczęście, bo już nie, nie nazywajmy tego, czy to jest tak wielkie, czy, bo to nie jest, to nie jest jakby istotą tego. Natomiast, natomiast w momencie, kiedy wyciszymy, to zaczniemy słuchać. I jak zaczniemy słuchać, to usłyszymy głos Boga, usłyszymy głos nasz, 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 taki nasz, że siedzę w czterech ścianach i mam czas trochę posłuchać, tak jak powiedziałem, też o sobie trochę się nauczyć. I właściwie od tego wyciszenia, zastanowienia się zaczynają się całe, zaczynają się całe rekolekcje i jeśli, jeśli kiedyś dolatywały do mnie, czy z ambony, czy gdzieś tam z kościoła, czy od znajomych, czy jakieś świadectwa, jak ludzie opowiadali, że, że właśnie wiara rodzi się ze słowa, no to pierwsza rzecz, no to sięgnijmy po to słowo, po kawałek tego słowa, sięgnijmy po kawałek tej wiedzy, która, w którą być może jesteśmy w tej chwili sceptycznie uzbrojeni, nastawieni, nie wiemy, nie wiemy.
Mhm. Mhm.
To słowo zacznie nas przemieniać, to otwarcie naszego serca, ta taka ciekawość. To jest pierwszy krok, kiedy Pan Bóg przyjdzie i zacznie działać w, w życiu każdego z nas i zaczniemy trochę więcej rozumieć. My bardzo często chcemy tej namacalności takiej tomaszowej, wkładania tego palca, ale no dobrze wiemy, że, że właściwie między wiedzą a wiarą to jest ta kolosalna różnica, żebyśmy my trochę oddali tego naszego, tej naszej chęci wszystkiego zmierzenia, zważenia, dotknięcia, zobaczenia i, i wtedy w tę przestrzeń wchodzi Bóg. Więc dla nas pierwsze to wyciszenie się i wtedy w tę przestrzeń wchodzi Bóg.
Mhm.
I Bóg zdecydowanie pokaże nam, tak jak powiedziałem, jak działać w tych czasach, czego się trzymać, jak, jak, jak nagle tym niby przypadkiem, który wszyscy często, o którym wszyscy często się posługujemy, nagle coś wpadnie w nasze ręce, nagle jakieś słowo zatrzyma się na dłużej w naszym sercu, w naszej głowie, jakiś fragment świadectwa, jakaś postawa czyjaś nas zarazi do tego, żeby, żeby właśnie trochę więcej zacząć chcieć, pragnąć. No i wtedy to już jest taki efekt właśnie, że, że poznając Boga przez, przez to, jak On działa, e, właściwie w, w każdej minucie naszego życia no człowiek nabiera tego niesamowitego apetytu, żeby powiedzieć: okej, to jeśli On daje ten pokój, On daje, On układa wszystko w moim życiu, ja się niczym tu nie trzęsę, nie, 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 nie wpadam w jakieś staniczne, paniczne stany, tylko jakby spróbuję rozszyfrować, gdzie tu jest Jego wola w tym i co mamy tego nauczyć.
Mhm.
I żebyśmy też żyli w tym przekonaniu też, że, że to nie chodzi o, o highlight i wakacje, tylko że jeśli nawet jest to cierpienie, to z nim zupełnie inaczej je przyjmiemy, bo często chcielibyśmy, żeby, żeby to wszystko się odbyło tak bez, <laughs> bez, bezboleśnie, żebyśmy się obudzili w jakiejś nowej rzeczywistości i w tym Edenie tam urzędowali tylko.
Mhm.
Jezus pokazał nam drogę przez krzyż. Jeśli kawałek tego krzyża będzie naszym udziałem, to też go przyjmijmy z godnością, też go nauczmy się w jakiś sposób znaleźć w nim tę radość, znaleźć w nim ten sens, który, który jest i, i wtedy nam będzie łatwiej. Wtedy też stracimy taką odporność, którą widać po, po współczesnym człowieku, że wszystko nas wytrąca z równowagi. Jak to, to teraz nie można kupić tego, tamtego, kliknąć, pyknąć.
Mhm.
My już jesteśmy tak źli, jak obserwuję irracjonalne zachowania za granicą. Gdzie po prostu, no jak mamy siedzieć zamknięci? Oni są już zbuntowani, siedzą Francuzi na ulicy, całują się, leją strumieniami wino, bo ktoś, ktoś śmiał im zabronić tego, do czego tak przywykli. No to naj, naj, najgłupsza droga. Z Panem Bogiem jesteśmy bardzo dużo w stanie dźwignąć, przejść i zobaczyć, jak bardzo my w tym wszystkim wzrastamy. No i to jest, to, to, te czasy najtrudniejsze, kiedy nasz umysł właśnie podpowiada, że no Panie Boże, gdzie Ty tu jesteś teraz w tej chwili, jak my tu tak cierpimy.
Mhm.
Jest, bądźmy przekonani, że On jest wtedy najbliżej. On, on właściwie wtedy nas tacha na swoim grzbiecie.
Czyli mówiąc krótko, wyjąć wtyczkę, tak?
No, no, dlaczego my nie wiemy?
Odłączyć się od mediów, wyciszyć się i nasłuchiwać Pana, nasłuchiwać Pana.
Co tam się, co tam się nowego, co tam się nowego teraz pojawi? Raczej już, raczej już niewiele.
Nie no, jak najbardziej się z tym też utożsamiam.
Raczej tam się toczy, toczy się już taka,
Cyferki się zmieniają.
Tak,
taka, taka
Tak.
tak, tak.
śnieżna kula, taka śnieżna kula, a właściwie tak jak od tego zaczęliśmy, jeśli patrzę oczami wiary, to ja zaufanie moje do Eucharystii, która, która dzisiaj powinna być na, na nas, dla nas najważniejsza, do sakramentu pokuty, pojednania, żeby właściwie wykorzystać ten czas właśnie na takie samooczyszczenie się, do, do tego zrozumienia właśnie pomocy, miłosierdzia, nawet z domu, mając w ręce tylko różaniec, można być gigantem miłosierdzia i, i, i zasłużyć sobie na, na wiele łask i zrozumienia mojej, mojego sensu życia i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc sporo jest, sporo jest rzeczy do zrobienia, więc całkiem, całkiem się okazuje, że błogosławiony czas, w którym, w którym jesteśmy.
Ja mam jeszcze <laughs> jedno pytanie. Masz fajną rodzinkę, dzieciaki, stąd takie moje też pytanie o nich. Z racji tego, że też uczę w liceum i pytanie, jak dzisiaj, co swoim dzieciakom mówisz w tym Wielkim Poście, czy w ogóle, co ich, jak ich ukierunkowujesz na Boga, na wiarę, jak ich poprowadzić w tym kierunku?
Mhm. Myślę, że, myślę, że, myślę, że najlepsza to jest też taka postawa. To wiemy też, że te, te takie nawrócenia, że tak powiem, z, z, z przymusu, <laughs> one są nietrwałe.
Coś wiesz o tym, nie?
Ja myślę, że ja myślę, że ja myślę, że świadectwo życia to jest to, czego najbardziej oczekuje od nas Chrystus, że można pokazać swoim życiem, swoim zachowaniem naprawdę na co dzień we własnej, we własnym domu, sposobem, podejściem, że, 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 że to przemienia, tak?
<laughs>
I tak samo, czy w, nawet jak teraz w sytuacjach jakichś takich stresowych, czy, czy bardzo trudnych, no, jeśli dziecko patrzy, jak ojciec sobie radzi, czy rodzice sobie radzą w, w sytuacji stresowej, yy, mając, mając przymierze, że tak powiem, przymierze z Panem Bogiem, a bez Niego, no to, no to to jest gigantyczna zmiana i, i, i różnica. I tutaj też byłoby, yy, to nie jest, nasza wiara nie jest taka zadaniowa i to też yy, często się o tym mówi, że nasze zbawienie to nie jest wypełnianie tego prawa, tutaj dziesięciu, dziesięć rzeczy, jak ogarniemy, po, poodhaczamy, jak pracę domową, no to, no to jest załatwione.
Mhm.
Właściwie, właściwie nie, więc Pan Bóg dopuszcza, żeby różne się, rzeczy się działy w naszym życiu. My mamy trwać, trwać w tej postawie, my mamy dawać to świadectwo swoim zachowaniem i jeśli są trudności, a są trudności również z dziećmi i, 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 i z młodzieżą generalnie, która dzisiaj jest mocno pogubiona, to tak samo mamy, dostaliśmy, dostaliśmy ogromne wsparcie, ten różaniec też, żeby za nich się modlić, wymodlić dla nich łaski, żeby, żeby to zostawało. Widzimy dzisiaj, że i często, często takie padają sformułowania, że, że te kilka zdań, które się jednak powie w, w domu, zostają zapamiętane przez młodzież, dzieciaki na całe życie. Oni już wszystko tam się zleje w jeden taki okres, ale kilka takich mądrych rzeczy, które możemy powiedzieć, które wypływają też z Ewangelii, z tego, że my nią żyjemy, czyli nasze własne dzieci będą najlepszymi recenzentami tego, czy my tutaj zgrywamy takich świątobliwych, czy my to faktycznie przełożyliśmy na życie, bo jeśli to przełożyliśmy na życie, oni to widzą, czują, to to nie jest dla nich problem, żeby w to uwierzyć.
Mhm.
I nawet jeśli mają młodzieńcze swoje różne odskoki, odchyły od normy i, i, i ciekawość życia pewną, i to jest w młodość, pewne rzeczy też są jakby wpisane, to jakby zostaje w nich ten rdzeń. I o tym rdzeniu cały czas mówimy, bo ten rdzeń, to przywiązanie już dawno zagwarantował nam w, w sakramencie chrztu Pan Bóg, bo powiedział, że jesteście moimi dziećmi, więc ja nawet na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że różne rzeczy mi się <laughs> odkleiły, ale, ale ta, ta więź, którą zawarłem, on zawarł ze mną na chrzcie, no, powoduje, że, że nigdy mnie nie przekreśli, że wyciągnie po mnie rękę. I te rzeczy okaże się, że, że są, właśnie mają taką wartość ponadczasową.
Czyli świadectwo, autentyzm, troska o młodzież przez Maryję, przez różaniec.
Dokładnie tak. Tak jest. Przez Maryję, przez różaniec. To jest podstawa.
<laughs> To
To dzięki, bo już tam wiadomo, że już coraz bardziej chłodno po karku, ale <laughs> dajemy radę.
No, dajemy radę, dajemy radę, dajemy radę, dajemy radę.
To dzięki za świadectwo, tak naprawdę też wyszła taka katecheza sakramentalna, bo ty między wierszami mówiłeś właśnie o chrzcie, też o spowiedzi, o Eucharystii i to daje też ten czas trudny możliwość nie tylko
Eucharystia.
No, nie bądźmy, nie bądźmy jedynym pokoleniem w historii świata, które w sytuacji zagrożenia ucieka z kościoła, a nie do kościoła.
uczestnictwa, ale przyjrzenia się w ogóle, czym jest.
<laughs> Także na to, na to sobie nie pozwólmy. Na to sobie nie pozwólmy. Ja też usłyszałem takie, można powiedzieć, mocno powiedziane sformułowanie, czy istnieje jedna osoba, która kiedykolwiek zaraziła się wodą święconą, komunią świętą. To zostawiam bez odpowiedzi.
Mhm.
<laughs> Także, także też miejmy, miejmy tutaj, jako ludzie wiary, wierzymy w nasze sakramenty, w ich absolutną moc, więc to, to jest, to jest podstawa tego, żeby, żeby, no, żeby wypełniać je, a nie tylko, żeby one stały się jakąś taką teorią i że w domu też się da. <laughs> Zadań domowych jest sporo, ale, ale zadań, które są związane z Eucharystią, które są po prostu ponad wszystkimi, to nie możemy o nich zapomnieć.
To dzięki jeszcze raz. Miałem powiedzieć ksiądz Wojciech, <laughs> Wojciech Modest Amaro, ale to ksiądz... <laughs> To będzie, będzie ksiądz pan.
To będzie moja ksywa. Nie, ja już słyszałem, ja już słyszałem papież polskiej gastronomii. To było dawno i zupełnie z innych pobudek, więc <laughs> wraca do mnie to.
Aha, o! I Wojciech Modest Amaro, ksiądz Krystian.
Coś jest na rzeczy. I ksiądz Tomasz.
I ksiądz Tomasz.
<laughs>
Z Bogiem.
Pozdrawiamy z Bogiem. Pora wracać do domu.
Zawsze do domu.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.